No tak to jest właśnie, jak się przez telefon rozmawia, to można w ten sposób, o właśnie, zwijać. Nie będę mówił, kto jest po drugiej stronie słuchawki, ale gwiazda youtuberów. <laughs> No, a ja muszę o tak łowić. O, proszę bardzo. Wziąłem dzisiaj tylko mały podbieraczek. Wow. No to cześć, witajcie na kanale Co na Wędce. Dziś nietypowo Zalew Zegrzyński. <clears throat> Ale ryby fajne pływają. Właśnie coś stoi pode mną. Jest pełno drobnicy, jakiś leszcze. Tu jakiś kawałek kamienia chyba. Ale było branie przepiękne. Ale to będzie chyba jakaś gruba ryba. Tylko dziwne, bo na razie nie walczy za bardzo. O. Ale szczupły. Przepiękny. Coś tu się kręciło dużego na echosondzie. No przynajmniej już wiem, co to jest. Wziąłem dzisiaj tylko mały podbieraczek. Ło! I poszedł. Spiął się. Ale przepiękny. No i dobra. Coś tam. Coś tam, coś tam, coś tam. Ze spadku. Piękny, taki z osiemdziesiąt centymetrów, może trochę więcej. O, prawdopodobnie tutaj jest teraz. Bo popłynął od razu w dół. A, a to? Co to jest? Możliwe, że też jakaś duża ryba. Na Mazurach tak wyglądał jeden ze szczupaków. Czyli po mojej prawej stronie. Tu jest coś przy dnie. No cały czas widać też jakiś, jakiś białoryb, ale tutaj coś cały czas się kręci. Około, myślę, tak ze skosa, no to jakieś pewnie dziesięć dwanaście metrów po mojej prawej burcie. Zaraz tam spróbuję rzucić.
I tu widać jakaś duża ryba przepływała. Jakiś metr półtora nad dnem. I niesamowite jest to, że już trzeci raz pływam i korzystam z tej kotwicy, z tego silnika dziobowego. I jeszcze cały czas się nie rozładował akumulator. On jest chyba sto piętnaście amperogodzin, jeśli dobrze pamiętam. No i ładuje się z silnika spalinowego. A w ogóle coś niesamowitego. No mnóstwo, mnóstwo czasu poświęconego na pracę dodatkowe, mnóstwo wyrzeczeń, ale jest w końcu łódź, taka jak mi się marzyła. Dopiero trzeci dzień pływam tą łodzią. Dziś niedawno wypłynąłem, ale no jeszcze nie było na pusto. Tu wrzucę, trafiły mi się dwa razy już jakieś małe sandaczyki. Myślałem, że to są okonia. No, jakieś statka sandaczyków pływały. Także pierwsze ryby na łodzi to były sandacze. No coś niesamowitego po prostu. Dzisiaj szczupaczek, taki fajny. No tutaj się odpiął przy samej łodzi, ale to na pewno będzie widać. Oj, przyjemnie tak. Przyjemnie na swojej łodzi. Na razie przez, myślę, jeszcze kilka dni popływam tutaj na zalewie, żeby się upewnić, czy wszystko jest ok. Tutaj połowić, bo naprawdę nie było zbyt wiele takich okazji, żeby na spokojnie popatrzeć sobie jakieś miejsca, popłynąć, popatrzeć, gdzie mogą ryby stać. I tak sobie stwierdziłem, że trochę sobie tutaj połowię. Za tydzień będę chciał uczestniczyć w zawodach. Mam nadzieję, że tam nic się nie wydarzy, nie przyłoży. Już raz były przekładane te zawody. Miały być jutro, są za tydzień. A, no to są zawody spinningowe z Łodzi. Nigdy jeszcze w takich nie uczestniczyłem. Uff, dobra, zaraz trzeba będzie poprzepływać, popatrzeć jeszcze jakieś miejsca. Ale nie ukrywam, że silnik spalinowy fajna sprawa, tylko więcej zabawy niż wędkowania jest wtedy. trzydzieści osiem na godzinę, trzydzieści parę, to już i tak jest bardzo fajna prędkość na takiej odkrytej łodzi. Cały czas coś bąbluje. No chyba te leszcze jeszcze buszują na dnie. Tu już jest miękkie. Cały spadek, który idzie stamtąd w tą stronę, jest dość twardy. Ale pogoda na ryby idealna, jest pochmurno. Delikatny tylko wiaterek. Dobra, przepływam. Tutaj już są stada leszczy i jakieś, tak mi się wydaje, że one wychodzą trochę płycej. Tak więc e, silnik dziobowy. Wyłączam kotwicę, wyłączam śrubę, naciskam pedał. Zrywka przymocowana do spodni. Rumpel opuszczam. A, i silnik jeszcze opuszczę.
Ale ogrom ryb widać. Tutaj na ośmiu metrach tu była taka górka i z niej zjechałem. Tu jest głębina jakieś osiem, dziewięć, dziesięć metrów. Widać, że ryby dopiero są tutaj już w tym zagłębieniu. No teraz coś takiego trochę większego. I jest jakaś mikrorybka, mikrookonek. No tak to jest właśnie, jak się przez telefon rozmawia, to można w ten sposób, o właśnie, zwijać. Nie będę mówił, kto jest po drugiej stronie słuchawki, ale gwiazda youtuberów. <laughs> Ale teraz sobie siedzę, to sobie włączę pilocikiem, sobie podpłynę kawałek bliżej brzegu. Bo powiem ci, że jak ja to włączam, to ja sam nie wierzę po prostu, że coś takiego mam w łódce. K***a, zdalnie sterowaną. Właśnie sobie klikam, nie wiem jak ci to pokazać, ale mam teraz, nagrywam. I tak po prostu sobie teraz w tym momencie siedzę z tobą, gadam i pilocikiem sobie płynę w miejsce, w które chcę sobie popłynąć. Burżujstwo totalne. No nie wiem, czy takie bogactwo, no panie. Podejrzewam, że dwa lata wypracowałem w dwa miesiące. <laughs> O, okonie atakują z powierzchni. Czekaj. O, o, już kamerkę włączyłem. No to. Spore ryby. Kurde, ale piękna ryba siedziała i spadła.
Aj. Ogonek się nabił na haczyk. Widocznie jak złapał. Ech, szkoda. No dobra, ale próbujemy. Jakaś tam rybka jest. Ale kurde, piękne branie znowu spadło. Może za sobą mam kołowrotek dokręcony, ale piękne branie było. Gruba ryba stanęła w miejscu. Pierdzielona. Ech. Nie, no to na bank były sandacze, bo sztywno. A, jakieś dotknięcie było. Sztywno szedł i było czuć, że po prostu guma spadła z tej ich szczęki. Tam jak kormorany ususzyły drzewo. Fajnie można sobie stać wysoko. Zbliża się godzina osiemnasta i jakieś ryby zaczęły się spławiać na powierzchni. O, tu chyba było widać właśnie kleszczyk jakiś wyskoczył z wody. Garb pokazał. I siedzi okonek. Jeszcze na sam koniec chciałem sobie coś tam połowić. Odwracam się plecami do wędkarzy, żeby nie widzieli. Jest! Tadam! No i dobra, ostatni rzut. Wiem, wiem, mówiłem to już pewnie z dziesięć rzutów temu, ale tam to się wytnie. <laughs> Jeszcze jakiś fajny okonek by się na koniec trafił, to by było elegancko, można się zwijać. I oby do jutra, jutro powtórka już od samego rana. No a to co, wąsaty zbój? No dobra. To do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!